Myłem sobie dzisiaj fasadę tutaj w takim domu, czyli tutaj te wszystkie białe. No i gdy skończyłem myć dzisiaj tę fasadę, tutaj też z tyłu była, tu jest fasada przez całą długość. Skapnąłem się, że nade mną są tutaj takie kable. To jest jeszcze, no, angielska elektryka. No i to są żywe kable, w których po prostu biegnie prąd. Od razu zapytałem właściciela domu, czy one są żywe. Powiedział, że tak, a ja, ja sobie nie zdawałem z tego przed chwilą jeszcze sprawy. Tutaj myłem sobie tę końcówkę tej elewacji na końcu. Normalnie sobie tam szorowałem. Na szczęście tam jeszcze są ogumione, ale myślę sobie, że ten klient nie stanie się moim regularnym, comiesięcznym klientem, bo gdy kiedyś się zapomnę, słuchając muzyki czy z kimś rozmawiając i przejdę do tamtej strony z rozciągniętym kijem, tak po prostu w górę i on tego dotknie, to no mamy już takie historie w Anglii, że gościu dotknął czegoś takiego, po prostu dotknął kabli elektrycznych i po pierwsze kij się spalił. Normalnie tam na dole, tam gdzie go dotykało, to zrobiła się taka po prostu snopek z kija w tamtym miejscu, a do tego gościu ma permanentne uszkodzenia układu neurologicznego. Także ktokolwiek pracuje na kiju, uważaj.